Cześć! Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy możliwe jest wyzwać zło i przemienić naród? Przygotuj się, aby poznać Eliasza, proroka, który wyzwał królów i stawił czoła złu z niezłomną wiarą. W tym wideo opowiemy historię Eliasza, sekretna moc proroka, który wyzwalczał zło i przemienił naród swoimi cudami. Jeśli kiedykolwiek czułeś się bezsilny wobec przeciwności losu, nie wiedząc, jak pokonać codzienne bitwy, ta historia jest dla ciebie. Eliasz, z odwagą i zaufaniem do Boga, pokazuje, że możliwe jest przezwyciężenie największych wyzwań i przyniesienie zmiany oraz nadziei. Odkryjmy razem, jak wiara może być kluczem do przemiany życia i narodów. Nie przegap. A teraz zaczynamy wideo, ale najpierw sprawdź, czy jesteś już subskrybentem naszego kanału, ponieważ następne wideo będzie pełne fascynujących historii i nie możesz go przegapić. Nasza historia rozpoczyna się w ziemi, gdzie słońce świeci nieubłaganie dzień po dniu, gdzie każda roślina więdnie, a każdy strumień wysycha. Król Achab rządził Izraelem, ale jego serce było daleko od Boga jego przodków. Pod wpływem królowej Jezabel, oddanej czcicielki Baala, zbudował ołtarze i świątynię dla tego pogańskiego boga, prowadząc lud do odejścia od Pana. W tym opustoszałym krajobrazie pojawia się imponująca postać. Mężczyzna ubrany w płaszcz ze skóry i skórzany pas. To Eliasz, prorok wysłany przez Boga z jasną i odważną misją. Jego prosty wygląd kontrastuje z przepychem królewskiego pałacu, ale jego determinacja jest niezachwiana. Eliasz staje przed królem Achabem, który rządzi twardą ręką i ma serce zatwardziałe przez bałwochwalstwo. Na życie Pana, Boga Izraela, przed którego obliczem stoję, oświadcza Eliasz silnym i pełnym autorytetu głosem, że w tych latach nie będzie ani rosy, ani deszczu, chyba że na moje słowo. Oświadczenie Eliasza spada jak piorun na Achaba i jego dwór. Nadchodzi długa susza, boska kara za ich nieposłuszeństwo, która ma nawiedzić ziemię. I tak rozpoczyna się okres trzech i pół roku bez kropli deszczu. Pola stają się jałowe, rzeki wysychają, a głód rozprzestrzenia się po całym królestwie. Ale Eliasz nie jest tylko posłańcem nieszczęść. Jest wiernym sługą Boga Izraela, a Bóg się nim opiekuje. W czasie suszy Bóg poleca Eliaszowi ukryć się przy potoku Kerit, gdzie będą go karmić kruki. Codziennie kruki przynoszą Eliaszowi chleb i mięso, a on pije wodę z potoku, aż ten także wysycha. Kiedy potok wysycha, Bóg ma nowy plan dla Eliasza. Wysyła proroka do Sarepty, miasta poza Izraelem, gdzie będzie go żywić wdowa.
Tu widzimy poruszający przykład wiary i boskiego zaopatrzenia. Wdowa z Sarepty, choć bardzo biedna, ufa słowu Eliasza i zostaje nagrodzona rozmnożeniem mąki i oliwy, które nie kończą się przez całą suszę. Odwaga Eliasza w wyzwaniu rzuconym królowi i ogłoszeniu suszy to dopiero początek jego niezwykłej podróży. Jego niezachwiana wiara i posłuszeństwo wobec Boga poprowadzą go przez wiele wyzwań, zawsze udowadniając, że Pan jest jedynym i prawdziwym Bogiem. Susza w Izraelu służy jako potężne przypomnienie, że wierność Bogu przynosi błogosławieństwa, podczas gdy bałwochwalstwo i nieposłuszeństwo przynoszą zniszczenie. I tak, historia Eliasza wciąż inspiruje, pokazując, że nawet w najtrudniejszych czasach ci, którzy ufają Panu, będą podtrzymywani i chronieni. Wyobraźmy sobie Eliasza opuszczającego potok Kerit. Jego źródło wody wyschło, ale jego wiara pozostaje niezachwiana. Bóg prowadzi go do Sarepty, pogańskiego miasta poza granicami Izraela. Gdy wchodzi do bram miasta, Eliasz widzi prostą kobietę, wdowę, zbierającą gałęzie. Bóg powiedział, że ta kobieta będzie się nim opiekować, ale patrząc na nią, Eliasz zauważa, że sama znajduje się w rozpaczliwej sytuacji. Eliasz podchodzi do wdowy i spokojnym tonem prosi o trochę wody i kawałek chleba. Kobieta, z ciężkim sercem, odpowiada: na życie Pana, Twego Boga, nie mam ani kawałka chleba. Mam tylko garść mąki w misie i trochę oliwy w dzbanie. Teraz zbieram dwa kawałki drewna, aby przygotować tę resztę jedzenia dla mnie i mojego syna, żebyśmy zjedli i potem umarli. Jej odpowiedź ujawnia rozpacz i niedostatek, w którym żyją. Eliasz jednak patrzy jej w oczy i z pewnością, która może pochodzić tylko od Boga, mówi: nie bój się, idź i zrób, jak powiedziałaś, ale najpierw zrób dla mnie mały placek i przynieś go tutaj. Potem zrobisz dla siebie i dla swojego syna. Bo tak mówi Pan, Bóg Izraela. Mąka w misie się nie wyczerpie, oliwa w dzbanie nie zabraknie, aż do dnia, kiedy Pan spuści deszcz na ziemię. Kropka. Wdowa, w imponującym akcie wiary, słucha. Przygotowuje chleb dla Eliasza, używając ostatniej garści mąki i ostatniej kropli oliwy. I wtedy dzieje się cud. Za każdym razem, gdy wraca do misy z mąką i dzbana z oliwą, znajduje wystarczająco na kolejny posiłek. Dzień po dniu zaopatrzenie się odnawia, a wdowa, jej syn i Eliasz są podtrzymywani przez całą suszę. Historia wdowy z Sarepty nie jest tylko opowieścią o przetrwaniu. Jest potężnym pokazem wiary i posłuszeństwa. Wdowa, mając tak niewiele, zdecydowała się zaufać słowom Eliasza i dzięki swojej wierze doświadczyła cudownego zaopatrzenia od Boga.
Ta narracja przypomina nam, że Bóg jest w stanie zaspokoić nasze potrzeby w sposób, który przekracza nasze rozumienie, szczególnie gdy ufamy Mu w trudnych chwilach. Eliasz, prorok, który wyzwał królów i przyniósł Słowo Boże do ziemi bałwochwalstwa, teraz jest świadkiem i kanałem cudu, który przekracza granice i wyznania. Wdowa z Sarepty staje się symbolem niezachwianej wiary, pokazując, że Bóg opiekuje się tymi, którzy ufają Jego słowu, nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Na potężnej górze Karmel, miejscu, gdzie niebo zdaje się stykać z ziemią, prorok Eliasz przygotowuje się do epickiego pojedynku, wyzwania, które ostatecznie zadecyduje, kto jest prawdziwym Bogiem. Izrael znajduje się w duchowym kryzysie, rozdarty między kultem Pana a bałwochwalstwem Baala, pogańskiego boga promowanego przez króla Achaba i królową Jezabel. Eliasz, pełen Bożego zapału, wzywa cały lud Izraela oraz czterysta pięćdziesiąt proroków Baala i czterysta proroków Aszery na decydujące spotkanie na górze Karmel. Tłum gromadzi się, zaintrygowany i ciekawy, podczas gdy Eliasz zajmuje miejsce w centrum, spoglądając zdecydowanie na fałszywych proroków i podzielony lud. Donośnym głosem, niczym grzmot, Eliasz rzuca wyzwanie. Jak długo będziecie kuleć na obie strony? Jeśli Pan jest Bogiem, idźcie za Nim, a jeśli Baal, idźcie za nim. Lud, zmieszany i milczący, słucha uważnie, podczas gdy Eliasz proponuje próbę. Dajcie nam dwa cielęta. Wybiorą jedno, porąbią je na kawałki i położą na drewnie, ale nie podpalą ognia. Ja przygotuję drugie ciele i położę je na drewnie, ale nie podpalę ognia. Następnie będziecie wzywać imię swojego Boga, a ja będę wzywał imię Pana. Bóg, który odpowie ogniem, ten jest Bogiem. Prorocy Baala zgadzają się na wyzwanie, pewni siebie. Przygotowują swój ołtarz, ofiarują ciele i zaczynają wzywać Baala od rana do południa, krzycząc: O, Baalu, odpowiedz nam. Ale nie ma odpowiedzi, nie słychać żadnego dźwięku, nie ma ognia. Eliasz obserwuje spokojnie i w południe zaczyna się z nich naśmiewać, krzyczcie głośniej. Może rozmyśla albo ma zajęcie, albo podróżuje. Może śpi i trzeba go obudzić. Prorocy Baala, zdesperowani, krzyczą jeszcze głośniej i kaleczą się, jak to mieli w zwyczaju, aż krew płynie. Ale mimo to nie ma odpowiedzi, nie ma ognia z nieba. Wtedy Eliasz zbliża się do swojego ołtarza. On naprawia go, używając dwunastu kamieni, które symbolizują dwanaście pokoleń Izraela.
Układa drewno, kładzie ciele na kawałki na nim i, aby zwiększyć dramatyzm, każe napełnić cztery dzbany wodą i polać ofiarę całopalną oraz drewno. Robi to trzy razy, aż woda przesiąka ofiarę i wypełnia rowek wokół ołtarza. Ze zdumiewającym spokojem Eliasz staje przed ołtarzem i modli się: Panie, Boże Abrahama, Izaaka i Izraela, daj się dziś poznać, że Ty jesteś Bogiem w Izraelu, że ja jestem Twoim sługą i że wszystko to uczyniłem na Twoje słowo. Odpowiedz mi, Panie, odpowiedz mi, aby ten lud poznał, że Ty, Panie, jesteś Bogiem i że Ty nawracasz ich serca. Nagle ogień spada z nieba, pochłaniając całopalenie, drewno, kamienie, a nawet wodę w rowku. Lud, widząc tę nadprzyrodzoną moc, pada na twarz i woła: Pan jest Bogiem! Pan jest Bogiem! Eliasz następnie rozkazuje pojmać proroków Baala i ich zabić, oczyszczając Izrael z wpływów bałwochwalczych. Ten kulminacyjny moment na górze Karmel jest potężnym świadectwem mocy prawdziwego Boga, potwierdzając Jego najwyższość i wzywając Jego lud do wierności. Pojedynek na górze Karmel nie jest tylko fizycznym zwycięstwem, ale duchowym triumfem, który odbija się echem przez pokolenia, przypominając wszystkim, że Bóg jest suwerenny i potężny, godzien wszelkiej czci i posłuszeństwa. Dziękuję za przeczytanie. Jeśli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić lajka, aby YouTube nadal polecał nasze treści. Dziękuję bardzo. Po imponującym zwycięstwie na górze Karmel, gdzie Bóg niepodważalnie ukazał swoją moc, królowa Jezebel, wściekła z powodu śmierci proroków Baala, przysięga zemstę na Eliaszu. Jej groźba jest jasna i śmiertelna. Niech bogowie mi to uczynią i jeszcze więcej, jeśli jutro o tej porze nie uczynię z twoim życiem tego, co ty uczyniłeś z ich życiem. Eliasz, który właśnie był świadkiem wielkiego cudu, teraz odczuwa ciężar strachu i wyczerpania. Ucieka, aby ratować swoje życie, udając się na pustynię Birszeby. Tam odchodzi jeszcze dalej, wchodząc w samotność pustyni. W chwili głębokiego smutku i rozpaczy, siada pod jałowcem i modli się o śmierć. Dosyć już, Panie. Zabierz moje życie, nie jestem lepszy od moich przodków. Kiedy Eliasz zasypia, anioł Pana dotyka go i mówi: wstań i jedz. Rozgląda się i widzi chleb pieczony na gorących kamieniach i dzban wody.
Je, pije, ale nadal wyczerpany, ponownie zasypia. Anioł powraca po raz drugi, dotykając go i mówiąc: wstań i jedz, bo droga przed tobą daleka. Eliasz je i pije ponownie, i wzmocniony tym pokarmem, podróżuje czterdzieści dni i czterdzieści nocy, aż dociera do góry Horeb, znanej również jako Góra Synaj, Góra Boga. Na górze Horeb Eliasz szuka schronienia w jaskini, szukając bezpieczeństwa i odpowiedzi. Bóg spotyka Eliasza i pyta: co tu robisz, Eliaszu? Prorok wyjawia swoją sytuację. Żarliwie starałem się dla Pana, Boga zastępów, gdyż Izraelici porzucili Twoje przymierze, rozwalili Twoje ołtarze i zabili Twoich proroków mieczem. Ja sam zostałem, a teraz szukają, by odebrać mi życie. Bóg wtedy instruuje Eliasza, aby wyszedł i stanął na górze, gdyż Pan przejdzie. Najpierw silny i potężny wiatr rozdziera góry i rozbija skały, ale Pana nie ma w wietrze. Następnie następuje trzęsienie ziemi, ale Pana nie ma w trzęsieniu ziemi. Potem ogień, ale Pana nie ma w ogniu. W końcu pojawia się cichy szmer. Gdy Eliasz to słyszy, zakrywa twarz płaszczem i wychodzi, stając u wejścia do jaskini. Bóg, łagodnym i delikatnym głosem, ponownie pyta, co tu robisz, Eliaszu? Prorok powtarza swoje zmartwienia, a Bóg wtedy daje mu nowe polecenia. Wróć drogą, którą przyszedłeś, i udaj się na pustynię Damaszku. Gdy tam dotrzesz, namaść Hazaela na króla nad Aramem. Także namaść Jeju, syna Nimsiego, na króla nad Izraelem, a Elizeusza, syna Szafata z Abel-Mechola, namaść na proroka na swoje miejsce. Bóg zapewnia Eliasza, że nie jest sam. Ujawnia, że w Izraelu pozostało jeszcze siedem tysięcy, którzy nie zgięli kolan przed Baałem ani go nie pocałowali. Dzięki tym nowym instrukcjom i obietnicy, że nie jest sam, Eliasz odnajduje nową siłę i cel. To spotkanie na górze Horeb nie tylko odnawia Eliasza fizycznie, ale także duchowo i odświeża jego misję. Bóg pokazuje Eliaszowi, że praca Pana trwa, że są inni wierni i że posłuszeństwo i wytrwałość proroka są nadal potrzebne. Ten moment intymności z Bogiem w ciszy pokazuje, że nawet w najciemniejszych i najbardziej samotnych chwilach Bóg jest obecny, gotowy, by wspierać i prowadzić swoich wiernych sług. Co sądzisz o tej niesamowitej historii? Zostaw swój komentarz poniżej, abyśmy mogli dostarczyć więcej takich wciągających opowieści. Twój komentarz jest bardzo ważny, aby YouTube polecał nasze historie większej liczbie osób. Dziękuję bardzo. Podróż Eliasza dobiegała końca, ale nie w sposób zwyczajny.
Prorok, który okazał odwagę i niezachwianą wiarę, miał być zabrany do nieba w sposób wyjątkowy i nadprzyrodzony. Bóg objawił Eliaszowi, że zostanie zabrany w wirze ognia, a zarówno on, jak i jego uczeń, Elizeusz, wiedzieli, że ten moment jest bliski. Eliasz i Elizeusz podróżowali razem, zaczynając swoją podróż w Gilgal. Eliasz, świadom nadchodzącej rozłąki, powiedział do Elizeusza: zostań tutaj, ponieważ Pan posłał mnie aż do Betel. Ale Elizeusz, zdeterminowany, by nie opuszczać swojego mistrza, odpowiedział: na życie Pana i na życie twojej duszy, nie opuszczę cię. I tak, poszli razem do Betel. W Betel synowie proroków wyszli naprzeciw Elizeusza i powiedzieli: czy wiesz, że Pan dziś zabierze twojego Pana nad twoją głową? Elizeusz, świadomy tego, co miało się wydarzyć, odpowiedział: tak, wiem, milczcie. Z Betel Eliasz ponownie próbował zostawić Elizeusza, mówiąc: zostań tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jerycha. I ponownie Elizeusz odpowiedział: na życie Pana i na życie twojej duszy, nie opuszczę cię. I poszli razem do Jerycha. W Jerychu synowie proroków ponownie zadali Elizeuszowi pytanie, a on odpowiedział tak samo: tak, wiem, milczcie. Z Jerycha Eliasz powiedział do Elizeusza: zostań tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jordanu. I, jak wcześniej, Elizeusz nalegał: na życie Pana i na życie twojej duszy, nie opuszczę cię. I tak, obaj poszli nad Jordan. Kiedy dotarli do Jordanu, Eliasz wziął swój płaszcz, zwinął go i uderzył w wody, które rozdzieliły się na obie strony, umożliwiając im przejście po suchym dnie. Po drugiej stronie Eliasz zapytał Elizeusza: co chcesz, abym ci uczynił, zanim zostanę zabrany od ciebie? Elizeusz odpowiedział: proszę, aby na mnie przypadła podwójna część twojego ducha. Eliasz odpowiedział: trudnej rzeczy żądasz. Jednakże, jeśli mnie zobaczysz, gdy będę zabierany od ciebie, stanie się to. Jeśli nie, nie stanie się. Podczas gdy szli i rozmawiali, nagle pojawił się wóz ognia i konie ognia, które oddzieliły ich obu. Eliasz został uniesiony do nieba w wirze ognia. Elizeusz, widząc to, zawołał: mój ojcze, mój ojcze, rydwany Izraela i jego jeźdźcy. I już nigdy więcej go nie zobaczył. Elizeusz rozdarł swoje szaty na znak żałoby i podniósł płaszcz Eliasza, który spadł.
Wracając nad Jordan, uderzył w wody płaszczem Eliasza i powiedział: Gdzie jest Pan, Bóg Eliasza? Wody ponownie rozdzieliły się, a Elizeusz przeszedł suchą stopą, potwierdzając, że duch Eliasza teraz spoczywa na nim. Wniebowzięcie Eliasza w wirze ognia jest jednym z najbardziej niezwykłych i tajemniczych wydarzeń w Biblii. Nie tylko dlatego, że został zabrany w sposób nadprzyrodzony, ale także dlatego, że jego płaszcz i duch zostały przekazane Elizeuszowi, zapewniając kontynuację prorockiej misji. To wydarzenie symbolizuje nagrodę za wiarę i posłuszeństwo, ukazując wspaniałą obietnicę, że dziedzictwo wiernego sługi Bożego nadal inspiruje i prowadzi, nawet po jego odejściu. Eliasz, prorok, który rzucił wyzwanie królom i przyniósł moc Boga do zagubionego narodu, opuszcza ten świat w sposób, który można opisać tylko jako cudowny, potwierdzając, że Bóg zawsze jest obecny i działa w życiu tych, którzy podążają za Nim całym sercem. Historia proroka Eliasza jest niezwykłym świadectwem mocy, wierności i suwerenności Boga. Od momentu, gdy rzucił wyzwanie królowi Achabowi i ogłosił suszę, poprzez cuda rozmnożenia mąki i oliwy u wdowy Sarepty, epickie starcie na górze Karmel z prorokami Baala, jego desperacką ucieczkę i intymne spotkanie z Bogiem na górze Horeb, aż po jego wniebowzięcie w wirze ognia, każda faza podróży Eliasza ukazuje aktywną i potężną obecność Boga w jego życiu. Eliasz uczy nas, że nawet w najtrudniejszych momentach, kiedy strach i rozpacz zdają się dominować, Bóg jest obecny. On podtrzymuje, prowadzi i zaopatruje w sposoby, które często są dla nas niezrozumiałe. Wiara Eliasza, jego posłuszeństwo i odwaga w obliczu ekstremalnych przeciwności są dla nas wszystkich jasnym przykładem. Jeśli czujesz się zainspirowany tą historią, pamiętaj, że droga wiary i posłuszeństwa nie jest łatwa, ale jest pełna nagród. Podobnie jak Eliasz, możemy stawiać czoła naszym wyzwaniom, ufając, że Bóg jest z nami, prowadząc każdy nasz krok. Chcemy serdecznie podziękować wszystkim, którzy dotarli z nami aż do tego miejsca. Wasze wsparcie i zaangażowanie są kluczowe dla naszego kanału. Jeśli jeszcze nie jesteście subskrybentami, zachęcamy do subskrybowania, aktywowania powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów. Zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się ten materiał, i podzielcie się nim ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby więcej osób mogło być błogosławionych tymi przesłaniami. Nie zapomnijcie także zostawić swoich komentarzy i pytań poniżej. Uwielbiamy Was słuchać i to pomaga nam nadal tworzyć treści, które poruszają serce i duszę. Dziękujemy, że jesteście częścią tej niesamowitej społeczności.
Razem będziemy nadal odkrywać boskie tajemnice i odnajdywać nadzieję oraz inspiracje w świętych pismach. Do zobaczenia w następnym filmie.